Aż 92% praktyków zajmujących się wsparciem osób doświadczających przemocy wskazuje, że na początku relacji pewne aspekty przemocy psychicznej mogą być błędnie identyfikowane jako część romantycznej miłości.
Aż 90% specjalistów zajmujących się przemocą psychiczną potwierdza, że bardzo często jest ona przeplatana życzliwością i ciepłem. Po każdorazowym akcie przemocy psychicznej z kolei sprawca najczęściej zarzeka się, że to ostatni raz, że się poprawi, że się zmieni i oczywiście są to obietnice bez pokrycia.
A czy ty potrafisz prawidłowo rozpoznać przemoc psychiczną, szczególnie w jej subtelnych formach? I czy aby na pewno wiesz, jak w takiej sytuacji zareagować? Zapraszamy na warsztat Nie daj się przemocy, w ramach którego właśnie tego będziemy się uczyć.